Słuchasz Psychodieta Podcast, przy mikrofonie dietetyk Ania Reguła
i psycholog Agata Głyda. I w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o samoakceptacji. I nie da się ukryć, że to jest trudny temat i nawet teraz, jak za nią sobie omawiałyśmy różne aspekty, próbując się przygotować do niego, to naprawdę doszłyśmy do wniosku, że samoakceptacja to naprawdę nie jest łatwa sprawa. Nie jest łatwa, żeby o tym rozmawiać, a co dopiero przejść taki proces dla osób, które siebie nie akceptują, żeby siebie zaakceptować. No i też zauważyłam, że ostatnio temat stał się taki dość popularny, że coraz więcej osób też z świata dietetyki, czy psychologii, czy treningu, chociażby w mediach społecznościowych, porusza ten temat i to, to fajnie, bo o tym zaczyna się rozmawiać. Tylko mam wrażenie, że jeszcze trochę jest dużo takich nieporozumień wokół tematu samoakceptacji i nie do końca wiemy, z czym to się je. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek pomoże nam trochę poukładać sobie w głowie te pewne aspekty związane z samoakceptacją. Jeżeli chodzi o samą definicję samoakceptacji, to, to ja lubię o niej myśleć, że akceptacja siebie jest częścią, jednym z filarów, czy, czy w ogóle akceptacja swojego ciała jest jednym z filarów poczucia własnej wartości i że akceptować siebie to tak naprawdę być swoim przyjacielem, sprzymierzeńcem, być po swojej stronie, być, traktować siebie dobrze. Samoakceptacja to, to troska o siebie, wynikająca z samego faktu tego, że, że istniejemy, tak? Bez żadnych, bez stawiania sobie żadnych warunków. Jestem istotą żywą i zasługuję na to, żeby się o siebie zatroszczyć, żeby siebie szanować. Wydaje mi się, że ważne miejsce w samoakceptacji zajmuje szacunek ciała i to, w jaki sposób siebie traktujemy. I wydaje mi się, że bardzo często samoakceptacja mylona jest takim zakochaniem w siebie, w sobie i zakochaniem w swoim wyglądzie. I bardzo często scrollując ten Instagram, wydaje mi się, że osoby mające problemy z samoakceptacją mogą odnieść takie mylne wrażenie, że samoakceptacja to jest właśnie robienie sobie selfie do lustra, takiego swojego idealnie wyrzeźbionego ciała i że takie osoby nie mają problemów z samoakceptacją.
A to bardzo często nie jest prawda. Myślę, że często może być wręcz przeciwnie, że osoby, które gdzieś mają potrzebę, żeby poddawać swoje ciało ocenie ze strony innych, żeby upewniać się, że, że jest się podobanym, że to ciało się podoba, tak naprawdę gdzieś tam w środku jednak borykają się z problemami, z poczuciem własnej wartości i to pokazywanie siebie i ciała i często przecenianie w ogóle wyglądu swojego ciała, czy opieranie się tylko na wyglądzie jako takim ważnym filarze swojej wartości, no właśnie wynika jednak z tego, że ta wartość może być gdzieś tam troszeczkę no, zaburzona, że te osoby nie są do końca tak naprawdę pewne swojej wartości, więc warto o tym pamiętać, że to nie, nie musi być tak, że samoakceptacja to jest właśnie takie zakochanie w swoim ciele. Ja lubię rozumieć samoakceptację jako właśnie akceptację każdego aspektu swojego ciała, akceptację pewnych cech, których też nie możemy zmienić. No dobra, mogłybyśmy z powodu, nie wiem, odstające uszy, czy nie wiem, krzywy nos, okej, można to zoperować. No ale akceptacja polega na tym, że jesteśmy w stanie działać, pomimo tego, że jakieś części ciała nam się na przykład nie podobają, że jesteśmy w stanie funkcjonować. Osoby, które mają naprawdę głębokie problemy z samoakceptacją, to bardzo często właśnie albo eksponują się jakoś nadmiernie, ale z drugiej strony są to też osoby, które mają problem, żeby w ogóle funkcjonować i żyć. To są często pacjenci psychoterapii, którzy, którzy trafiają na terapię, bo nie potrafią nawiązywać żadnych relacji. Bardzo często z powodu braku właśnie akceptacji siebie czują się niewarte miłości, nieważne, gorsze. Właśnie ta samoakceptacja wiąże się z wieloma takimi negatywnymi przekonaniami na swój temat.
Ja w ogóle na przestrzeni czasu, kiedy działam tak naprawdę w mediach społecznościowych, zauważyłam taki rosnący trend, że my coraz częściej mówimy o tym, co tak naprawdę czujemy. I to jest według mnie fantastyczne, no bo oczywiście media społecznościowe to są przede wszystkim takie komunikaty obrazkowe, czyli zdjęcia, uśmiechnięte twarze, radosny głos, no bo przecież nie może być inaczej, no bo nie mogę się pokazywać z innej strony, wtedy moja społeczność nie będzie um, zadowolona, nie będzie tak mocno zaangażowana w moją osobę.
Mhm.
Także cieszę się właśnie, że idziemy w stronę takich rozmów bardziej psychodietetycznych, tym bardziej, że ten rok jest no, dosyć trudnym okresem w naszym życiu. I faktycznie te problemy z samoakceptacją też mogą narastać, bo tak jak powiedziałaś, to się bardzo często koncentruje właśnie na tej zewnętrzności. A jeżeli my dodatkowo nie mamy um, tak naprawdę takich e, swobodnych możliwości, żeby popracować nad różnymi aspektami tego naszego ciała, no to często właśnie siedząc w domu wydaje mi się, że te problemy mogą narastać. A też pamiętajmy właśnie o tym, że mm, nasza samoakceptacja też jest bardzo zależna tak naprawdę od komunikatów innych ludzi. I tak jak słusznie zauważyłaś wcześniej, czasami to, co widzimy w tych mediach społecznościowych, te wszystkie obrazki mogą być tak naprawdę ładnie zapakowanym problemem, który jest tak naprawdę właśnie wierzchołkiem jakiejś góry lodowej.
Mhm.
I często spotykam się z tym, że takie osoby, które mają jakieś tam ciało, które teraz mieści się w kanonie piękna, że one wręcz nie mogą narzekać i mówić, że właśnie mają jakieś problemy z samoakceptacją, no bo od razu dostaną tak naprawdę masę komentarzy, że przecież ty wyglądasz tak i tak, nie masz prawa myśleć, że nie masz prawa w ogóle siebie nie akceptować, no bo przecież jesteś idealna. No bo właśnie w kanonie czyjegoś piękna to ciało mieści się idealnie, więc jakby te problemy są w ogóle lekceważone.
Mhm.
I co właśnie, Agato, myślisz w ogóle o generalnie samoakceptacji właśnie w mediach społecznościowych pod tym kątem tych wszystkich kanonów?
Mhm.
No bo oczywiście teraz jasne jest chyba tak naprawdę, co się najlepiej przyjmuje, jeżeli właśnie chodzi o tą sferę wizualną.
Tak, tak. Myślę, że wa- war- dobrze, że o tym mówisz, bo warto wyjaśnić w ogóle tutaj, czym jest kanon piękna. Także każdy okres w dziejach ma taki um, idealny, e, nie wiem, taki wzór kobiety, w jaki sposób ona w danym czasie powinna wyglądać i reszta kobiet spoza tego kanonu ma do tego dążyć. I tak e, przez różne lata, czy to rubensowskie kształty, czy takie, czy siakie, generalnie grupa facetów tworzyła jakiś tam obraz, a my miałyśmy się do tego dostosować, tak mówiąc bardzo <laughs> w skrócie i upraszczając temat. No i możemy spojrzeć na, na te lata, kiedy modelka Twiggy się pojawiła i, i zaczął się boom na takie szczupłe, anorektyczne kształty. Potem to się trochę zmieniało w kierunku umięśnionych kształtów, czyli te lata, no teraz, tak, te, te czasy fit, kiedy kanon piękna to już nie jest tylko chuda, anorektyczna sylwetka na przykład, znaczy anorektyczna, no nie chcę tutaj etykietować, bo nie każda osoba szczupła ma anoreksję, tylko Chodzi mi o to, że też wiele osób wpadało w zaburzenia odżywiania w ogóle dążąc do, do takiej sylwetki bardzo szczupłej. Ale teraz jakby wymagania się zmieniły i to ciało ma być właśnie umięśnione, może się pojawić już odrobina tłuszczu. W ogóle mam wrażenie, że odchodzimy trochę od sześciopaka i teraz już te pełniejsze kształty trochę dochodzą do głosu, ale mimo wszystko to ma być wypracowana, idealna sylwetka, większa pupa, większy biust, szczupła talia, smukłe ramiona, mogą być trochę umięśnione. No i ciała, które są w kanonie, są w tym momencie uprzywilejowane, ponieważ właśnie posiadają taką sylwetkę, a wszystkie ciała, które są poza tym, no mają problem, prawda? I ja zauważyłam, że w mediach społecznościowych osoby w kanonie zaczynają dużo mówić na temat samoakceptacji i pokazują na przykład, nie wiem, swoje niedoskonałości i to jest super i to jest bardzo fajne, bo już to jest przełamanie tego, tego schematu właśnie, wiesz, zawsze płaskiego brzucha i tak dalej. Zresztą sama też wrzucałaś te metamorfozy i to jest super, ale osoby spoza kanonu i tak się ciągle będą z tym zmagać, tak? Będą się zmagać, bo co innego jak szczupła dziewczyna pokazuje się, nie wiem, że je czekoladę albo że ma fałdkę na brzuchu, a co innego jak dziewczyna, która sto kilogramów by to zrobiła. Więc warto o tym pamiętać, że mm, osoby, które nie są w kanonie, naprawdę się zmagają i naprawdę nie są uprzywilejowane i na każdym kroku spotyka je dyskryminacja i e, no właśnie to chciałam powiedzieć na temat kanonu.
Bardzo trafne podsumowanie. Wydaje mi się też, że tak naprawdę od nas wszystkich oczekuje się właśnie teraz tego, że my mamy siebie akceptować i że czasami wstydzimy się przyznać, że jednak rzeczywistość w naszej głowie wygląda inaczej. Ja sama właśnie zaczęłam obserwować mnóstwo kont, które przekazują bardzo fajne komunikaty i wydaje mi się, że właśnie trafiają szczególnie do tych najmłodszych odbiorców. No i właśnie to, że my zaczynamy pokazywać, że absolutnie nie jesteśmy idealni, to jest w cenie i wydaje mi się, że tworzymy tak naprawdę teraz trend na jakąś taką kolejną dekadę, kiedy właśnie wracamy do jakiejś takiej naturalności, kiedy to wszystko zaczyna być dla nas w cenie i zaczynamy jakby normalizować po prostu tą naszą sylwetkę w jakiś sposób. To jest naprawdę świetne i ja właśnie jako twórca też ciągle myślę o tych młodszych odbiorcach i chciałabym właśnie, żeby, żebym ja jako nastolatka miała dostęp właśnie do takich treści, że hej, nie musisz być wcale idealna i tak naprawdę to, co widzisz, jest tylko jakąś iluzją tego świata, który jest ci przedstawiany jako ten najlepszy, jedyny słuszny wzór właśnie do naśladowania.
Mhm.
Ja ostatnio w ogóle widziałam taki świetny filmik na TikToku. Jeżeli już mówimy o mediach społecznościowych, to zrobię krok dalej, bo jest to teraz bardzo popularne.
Mhm.
kiedy właśnie jedna kobieta pokazywała, że schudła, nie wiem, piętnaście kilogramów do jednej sukienki, a tak naprawdę ta sukienka dalej wygląda na niej źle. No i myślę, że to bardzo właśnie trafnie pokazuje, że tak naprawdę w tym wszystkim nie chodziło o te kilogramy, tylko o zawartość naszej głowy, że ta sukienka była tylko jakimś tam pretekstem do metamorfozy, a że jednak na tą samoakceptację nie składa się właśnie tylko ta zewnętrzność.
Dokładnie i bardzo często jest tak, że jeżeli ktoś się zmaga z problemami z samoakceptacją, to nawet utrata kilogramów nie wyleczy tego problemu, tak? Czy zrobienie sobie, nie wiem, biustu, poprawienie jakiejś innej części sylwetki, jednak tam w środku wciąż będzie coś wolało, będzie coś wołało, kurczę, jeszcze nie jestem wystarczająco dobra, jeszcze nie jestem wystarczająco dobra. No i tak właśnie widzimy ofiary operacji plastycznych, e, dziewczyny, które ciągle ćwiczą i dążą do doskonałości, choć wiemy, że to jest niemożliwe. Dlatego, tak jak mówisz, strasznie fajne jest to, że w mediach społecznościowych jest miejsce na pokazywanie, że ma się gorszy dzień, że można się pokazać bez makijażu, że można pokazać się nawet w, w jakimś gorszym stanie emocjonalnym, że można pokazać nieidealnie wystylizowany posiłek, chociaż przecież Instagram to powstał po to, żeby prezentować jak najładniejsze zdjęcia. No to fajnie, że zaczynamy to faktycznie normalizować i pokazujemy nie tylko wystawę, ale też trochę zaplecze, naszą taką rzeczywistość i, i w zasadzie w każdym, w, czy na Instagramie, czy na TikToku, czy na Facebooku znajduje się miejsce. Co prawda to nie jest mainstream, choć pomału, pomału to tam gdzieś zaczyna przenikać, ale jest miejsce na body positive, na, na inne rzeczy. Na, i, i ważne jest to, żebyśmy, bo tutaj padło też pytanie od jednej z naszych obserwatorek, jak lepiej się poczuć w swoim ciele, jak się zaakceptować, to to jest właśnie to, żeby rezygnować z obserwowania kont, które nas wpędzają w takie złe samopoczucie. Jeżeli się źle czujemy ze swoim ciałem, jeżeli, nie wiem, zwłaszcza są to konta, które reklamują jakieś produkty, a my zaczynamy popadać w kompleksy i czujemy, że potrzebujemy pewnych rzeczy, które ta osoba oferuje, żeby się sam zaakceptować, no to warto się tutaj zastanowić, nie? Czy w ogóle te nasze kompleksy nie są właśnie wywoływane pewnymi obrazami, do których się porównujemy, bo mamy naturalnie taką tendencję. Na Instagramie czy na Facebooku warto szukać kont, które sprawiają, że widzimy tą normalność. Pytanie, czy w ogóle chcemy na to patrzeć, czy chcemy się tak samo oszukiwać. Ale ja osobiście uważam, że obserwowanie kilku, nie wiem, ciało pozytywnych kont, czy wejściu czasami na ten hashtag, to jest bardzo dobre, żeby po prostu zobaczyć mm, tą naturalność, która, od której już tak się odzwyczailiśmy, że czasami nam się po prostu wydaje niesmaczna, albo niektórzy czują wręcz oburzenie czy złość, jak widzą, nie wiem, damską nieogoloną nogę. Tymczasem Sorry, ale ja pamiętam moją babcię z tą nogą i jakoś mnie wtedy nie oburzała. Ale teraz widzę to właśnie w, w mediach społecznościowych i to jest niezwykły widok, bo jesteśmy przyzwyczajeni do sfotoshopowanych zdjęć, wydłużonych nóg, modelek i za-, zatracamy się w tym, zapominamy tak naprawdę, co jest rzeczywistością.
Coraz więcej właśnie mamy takich obrazków kobiety nieidealnej, co jest bardzo dobre właśnie też dla środowiska, żeby w końcu też przestrze- przestali jakby postrzegać właśnie kobiety jako taki po prostu, nie wiem, wyidealizowany wymysł naszych czasów, no bo tego oczywiście nie ma.
Dokładnie.
Wydaje mi się też, że taka ta rada, żeby przestać obserwować konta, które na nas źle wpływają, ona tak naprawdę, jeżeli się nad tym nie zastanowimy, to może brzmieć bardzo trywialnie.
Mhm.
Ale jeżeli sobie pomyślimy, ile my teraz realnie czasu spędzamy w tym internecie i że naprawdę ja sama wiem po sobie, że ja osobiście dużo publikuję i nawet na takim story jestem tam dzień w dzień i jakby jakaś osoba obserwowała mnie i ja bym wpływała na nią właśnie tak toksycznie, jeszcze dostawałaby ode mnie dużo treści, no to najlepsze, co właśnie może zrobić, to po prostu się odciąć od tego źródła, które wpływa na nią destrukcyjnie. Także myślę, że to będzie takie pewnego rodzaju zadanie domowe po wysłuchaniu tego odcinka, żeby właśnie sobie zrobić taką czystkę, żeby zastanowić się, czy ta osoba faktycznie wnosi jakąś wartość do mojego życia. Oczywiście nie chcę, żebyśmy teraz tutaj popadali w skrajności i żeby, nie wiem, postrzegać każde konto na Instagramie jako jakieś konto edukacyjne, no bo umówmy się, że też internet często jest takim odmóżdżaczem i my nie chcemy wcale się skupiać na nie wiadomo jakich treściach, tylko po prostu na przykład odciążyć głowę.
Jasne.
Ale wszystko właśnie też y, można sobie posegregować. Mi się też bardzo podoba to, że zaczynamy normalizować troszeczkę trening, czyli y, ja akurat właśnie współpracuję tutaj, ty też, Agato, bo Piotrek jest częścią naszej drużyny, naszego teamu i tworzy świetne artykuły, z których właśnie często wynika to, że ciało ma działać, a nie wyglądać, czyli my mamy ćwiczyć po to, żeby być sprawnym, żeby być zdrowym, żeby chronić siebie w przyszłości przed na przykład chorobami układu krążenia, a nie po to, żeby mieć po prostu spompowane pośladki i przykurcz jakiegoś, nie wiem, lewego barku po prostu od złego podnoszenia sztangi, no ale tyłek jest zrobiony, więc wszystko się zgadza.
Mhm. Tak, tak.
Także też właśnie bardzo podoba mi się to, że podchodzimy teraz do tego właśnie wielopłaszczyznowo i tak jak mówię, też właśnie zaczynamy inaczej w ogóle patrzeć na aktywność fizyczną.
Tak, na pewno warto e, rozszerzać pole swojej świadomości, jeżeli chodzi o ciało. E, zarówno e, w aspekcie wyglądu, że właśnie ciało mm, jest czymś dużo, dużo więcej niż tylko ładnym wyglądem, e, czyli możemy sobie po prostu od czasu do czasu, jeśli nie codziennie, po prostu się zastanowić, Co dzisiaj dzięki temu ciału udało mi się zrobić. Tak samo trening czy odżywianie. Też stawianie tylko na wygląd to jest wkładanie wszystkich jajek do jednego koszyka, bo wiecznie młodzi nie będziemy i właśnie to, co mówisz, że warto od początku uczyć, uczyć się tej kultury fizycznej jako takiej też wartości zdrowotnej, nie tylko właśnie, nie trenować tylko dlatego, żeby schudnąć, bo jak schudniemy, to stracimy motywację do dalszego treningu. A jeżeli mamy szeroki wachlarz tej motywacji i różne powody, nie tylko te wyglądowe, no to na pewno dla nas jest to dużo bardziej korzystne. Żeby siebie bardziej polubić, to tak jak właśnie powiedziałaś, różnorodność właśnie w mediach społecznościowych, właśnie zauważenie swojego ciała w innych aspektach niż tylko wyglądu i, i szacunek, Szac- okazywanie szacunku, życzliwości, moja ulubiona ciało życzliwość, e, czyli niezależnie od tego, czy siebie akceptujemy, czy nie, to jednak dokonywanie takich wyborów dla swojego ciała, które są dla niego dobre i z czasem przyjdzie za tym większa akceptacja. Z czasem ta nienawiść, bo czasami naprawdę mówimy o takiej wręcz nienawiści i walce, to się osłabi, bo jeżeli będziemy siebie traktować dobrze, to to jest taka behawioralna technika. Zaczynamy się dobrze traktować, zaczynamy myśleć lepiej o odżywianiu, o ciele, zaczynamy się zastanawiać, czy, nie wiem, jest nam wygodnie w ubraniu i tak dalej, czy jesteśmy wyspani, wypoczęci i z czasem idzie za tym zmiana przekonań na swój temat. Więc to nie musi być tak, że najpierw siebie pokochamy i zaakceptujemy i później będziemy się dobrze traktować. Warto też zaczynać od, od tej drugiej strony i to też może przynieść fajne efekty właśnie w zakresie samoakceptacji. Na pewno jeszcze chciałam poruszyć temat obrazu ciała, bo bardzo często nawet u osób, które mają fajne poczucie własnej wartości, dobrze się czują w swoim ciele, może się tak pojawić, może się tak zdarzać, że od czasu do czasu po prostu mają takie dni, takie mech, takie, że nie czują się dobrze w swoim ciele. U nas kobiet może to wynikać na przykład z fazy cyklu, że czasami się czujemy mniej atrakcyjne, bardziej spuchnięte, czujemy się źle. I to nie znaczy od razu, że mamy wielki problem z samoakceptacją. To jest, powiedziałabym, normalne. Oczywiście warto dążyć do tego, żeby takie czasami wręcz ataki się zdarzały coraz rzadziej, pracować nad sobą, bo w skrajnych wypadkach to, to faktycznie wygląda tak, że to jest takie nagłe, przejmujące uczucie braku satysfakcji ze swojego ciała. Um, uczucie jakby ktoś, nie wiem, czuje się jakby przytył przez noc, um, zaczyna mieć obsesję, zaczyna sprawdzać swoje ciało, dotykać, um, ważyć się, um, zaczyna czuć nieprzyjemne emocje. Ciężko jest mu się skoncentrować na innych aspektach życia. To, i to bardzo często może oznaczać, że na przykład jest w jakiejś sytuacji, w której traci grunt pod nogami, sytuacji, w której odczuwa lęk. I na przykład no, spójrzmy na te ostatnie miesiące. To jest właśnie taki okres w naszym życiu, że faktycznie jak u kogoś częściej na ciało idą takie różne właśnie nieprzyjemności, że tak powiem, no to właśnie może to się dziać teraz, no nie? Że czasami właśnie problemy z obrazem ciała mogą brać się z tego, że nie potrafimy się skonfrontować z jakimiś innymi sytuacjami, z innymi trudnymi emocjami. Chcemy właśnie zwiększyć kontrolę nad okolicznościami, a tak naprawdę właśnie zaczynamy czuć się gorzej w swoim ciele i to bardzo fajnie widać w psychoterapii, jak ludzie zaczynają to nazywać, tak, że o, dzisiaj wstałam i czułam się gorzej, no ale później właśnie posiedziałam z tym i się zastanowiłam. No i tak, przecież mam trudną sytuację, bo zdarzyło się to i to. Więc y, pamiętajcie o tym, że czasami po prostu y, różne też potrzeby, których nie zaspokajamy, wszystko może się właśnie odbijać na naszym ciele, sprawiać, że czujemy się w nim gorzej i no właśnie, i, i, i obraz ciała, że tak powiem, na tym cierpi.
Myślę, że to, żeby właśnie zaakceptować to, że każdy ma czasami gorszy dzień, też tak naprawdę nie jest łatwe, bo mamy teraz ym, taki czas, kiedy traktujemy, mamy traktować siebie jako po prostu osoby, które idealnie właśnie zarządzają sobą w czasie, no bo przecież teraz jest taki nacisk na dobrą organizację, na planowanie tego wszystkiego.
Mhm. Mhm.
No a czasem pamiętajmy, że nawet najlepszy plan y, może po prostu nie zostać zrealizowany, mimo tego, że właśnie mamy tam przygotowany jakiś harmonogram i też nie powinniśmy mieć tutaj jakichś wyrzutów sumienia, no bo te dni są różne. Ja lubię myśleć o ciele tak naprawdę jako takim troszeczkę domu dla naszej duszy i zawsze sobie myślę, że ja dostałam jedno ciało na całe życie, nie dostanę innego i powinnam być też wdzięczna za to, że jest sprawne i za to, że właśnie dużo jakby problemów też na tym tle, z którymi borykają się inni ludzie, czasami od małego dziecka, też mnie nie dotknęły. Więc myślę, że też właśnie trzeba pod tym kątem troszeczkę sobie w głowie poukładać.
Bardzo słuszna uwaga, praktyka wdzięczności wobec ciała to jest też super sposób na zwiększanie samoakceptacji, docenienie tego, co się ma, zobaczenie, że sam fakt, że jesteśmy w stanie tutaj siedzieć, mówić, myśleć, że jesteśmy zdrowe, to jest naprawdę no, super sprawa. Natomiast ważne jest to, że no właśnie bardzo często niezadowolenie z ciała jest generowane przez kulturę, w której żyjemy, przez obrazki, którymi się karmimy, często przez nawet przekaz, który dostajemy w domu, tak? Naszych rodziców, mam, które też były niezadowolone z siebie, to oczywiście też wpływa na nasze poczucie własnej wartości oraz środowisko rówieśnicze.
które też ma ogromne znaczenie. I mm, także jeżeli jesteśmy niezadowolone z siebie, patrzymy krytycznie w lustro, to warto się zastanowić, co to powoduje. Czy to naprawdę coś jest nie tak z naszym ciałem, czy to jest właśnie wpływ tak wielu, wielu czynników, czy, czy, czy ten brak akceptacji właśnie nie wynika z tego, co miało na nas wpływ. Czy tak naprawdę ostatecznie warto pomyśleć o swoim ciele, że jest naprawdę dobre i wystarczająco dobre.
Myślę, Agata, że to jest naprawdę świetne podsumowanie tematu, bardzo trafne. Ja tak jeszcze na koniec, żeby już definitywnie zakończyć, mogłabym przytoczyć taką właśnie historię, bo pamiętam, jak w tym roku w mediach społecznościowych zobaczyłam naprawdę genialny wpis. Było tam, była tam kobieta, która miała być mamą tej dziewczyny i ta mama przedstawiała swoje wspomnienia z wieku młodzieńczego, czyli świetne wycieczki, jakieś wypady pod namioty, generalnie po prostu rzeczy związane ze spędzaniem czasu z innymi ludźmi, z taką radością.
Mhm.
No i dla kontrastu właśnie była też pokazana ta dziewczyna z naszych czasów i to, co ona będzie pamiętała z tego wieku, na przykład jak miała dwadzieścia lat.
Mhm.
I były tam wymienione takie rzeczy jak na przykład um, ile powinnam dzisiaj zjeść, czy dobrze wyglądam w tych leginsach i wszystkie rzeczy związane właśnie typowo z zewnętrznością. Także myślę, że to też pokazuje ten kontrast na przełomie tak naprawdę pokoleń, że no teraz dosyć mocno właśnie skupiamy się na tym aspekcie zewnętrznym. No i ta samoakcept- samoakceptacja czasami jest takim towarem bardzo mocno deficytowym.
Dokładnie. Myślę, że lepiej bym tego nie podsumowała. Także dziękujemy za dzisiaj i do usłyszenia w następnym odcinku.
Do usłyszenia.